Policjant o pierwszym spotkaniu z Tomaszem Komendą. Wyglądał strasznie. To był człowiek zniszczony psychicznie. Tomasz Komenda pomimo swojej niewinności spędził w więzieniu osiemnastu lat. Policjant, który pomógł mu wyjść na wolność, zdradził szczegóły ich pierwszego spotkania. Historia Tomasza Komendy jest wyjątkowo smutna. Mężczyzna został skazany za gwałt i zabójstwo piętnastoletniej Małgosi, których nie popełnił. Dzięki staraniom Remigiusza Korejwy wyszedł na wolność po osiemnastu latach spędzonych w więzieniu. Policjant udowodnił jego niewinność. Po latach opowiedział o przebiegu ich pierwszego spotkania. Policjant w wywiadzie dla Faktu wspominał pierwsze spotkanie z Tomaszem Komendą w więzieniu. W tamtym czasie nie był jeszcze pewny jego niewinności. Nie mógł dopuścić myśli, że liczne sądy i służby popełniły tak wiele błędów w śledztwie. Najbardziej przeraził go wygląd Komendy. Wyglądał wtedy strasznie. Wysoki, przeraźliwie chudy, blady. Jak człowiek siedzi w więzieniu i nie wychodzi na słońce przez tyle lat, to jego skóra staje się papierowa, wręcz przezroczysta. To był człowiek bardzo zniszczony psychicznie, ale w tym momencie, kiedy do niego przyszliśmy, przywitał nas z taką nadzieją w oczach, wyznał. Remigiusz Korejwo widział, że pomimo bezsilności Komenda nadal chce walczyć o swoje życie. Dzięki staraniom policjanta marzenie o wolności się spełniło. Tomasz Komenda został uniewinniony w dwa tysiące osiemnastym roku. Od sądu otrzymał dwanaście milionów złotych zadośćuczynienia i osiemset dwanaście tysięcy złotych odszkodowania.
Remigiusz Korejwo o matce Komendy. Niedawno policjant zdradził też, co powiedziała mu matka Komendy. Jak się okazało, Teresa Klemańska nie chciała, żeby jej syn wychodził z domu w noc sylwestrową z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Zaproponowała mu, aby zorganizował imprezę w domu. Kierowała się jego bezpieczeństwem. Niestety, Komenda miał inne plany. Ponadto Korojewo wypowiadał się o pani Teresie w pozytywny sposób. Docenił to, że zawsze stała po stronie syna.